Życie pełne jest ważkich pytań, na które trudno jest znaleźć odpowiedź. Na przykład, kto by wygrał w pojedynku Batman kontra Predator, Budda kontra Stalin albo Strider z Half-Life dwa kontra Cyberdemon z Dooma. Na szczęście to ostatnie pytanie nie musi nas już dręczyć, dzięki czemuś, co nazywa się gmDoom. Spoiler, Cyberdemon niszczy wszystko. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz i opowiem wam, o co biega z modem gmDoom. Otóż gmDoom jest modyfikacją do Garry's Moda, który jest modyfikacją do gier opartych o silnik Source. Takie czasy nadeszły, że teraz mody mają mody. Taka modcepcja. Wow. Co robi gmDoom? Wsadza do gry uzbrojenie oraz potworki ze starego, dobrego Dooma. Tak, te wielkopikselaste sprite'y z kilkoma klatkami animacji, którymi każdy gracz jarał się jak Rzym za Nerona, jeśli tylko był już graczem w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Wszystkie potworki i spluwy są w pełni funkcjonalne. Strzelają, walczą, gryzą, giną i tak dalej. Na co nam to pozwala? Na przykład na tworzenie szalonych bitew między stworami z różnych gier. Autentycznie straciłem chyba z półtorej godziny, rozstawiając coraz to nowe potworki i patrząc, jak do siebie naparzają. Oczywiście proporcje współczynników stworków w dużej mierze zależą od twórcy moda, więc nie ma się co sugerować, jakie to niektóre bydlaki z Dooma są nakoksowane w porównaniu do adwersarzy z Half-Life dwa, ale przecież nie o badania naukowe tu chodzi, a o zabawę. Ale można też zrobić coś innego, na przykład przejść Half-Life dwa używając jedynie spluw z Dooma. Rozwalanie żołnierzy kombinatu z obrotówki i rozpaćkiwanie headcrabowych zombiaków dwururką to zawsze dobra zabawa. Czemu by też nie wypróbować Half-Life'owego oręża na stworkach z Dooma? Koszenie impów z pistoletu maszynowego? Proszę. A może spróbujemy pokonać Cyberdemona przy użyciu arsenału Gordona Freemana? Od razu mówię, że w niezbyt otwartej przestrzeni może to okazać się zaskakująco wymagające. Bydlak ignoruje rakiety, jakbyśmy rzucali w niego papierkami od cukierków, a sam spamuje trójstrzałowe serie z wyrzutni jak potłuczony i wystarczy, że trafi nas raz. Ah, dobra zabawa. Co potrzeba, aby odpalić gmDooma? Oczywiście coś na silniku Source. Ja akurat do tego celu zainstalowałem sobie Half-Life dwa. Poza tym Garry's Mod i plik I W A D z jakiegokolwiek Dooma. Instrukcje, jak go znaleźć i gdzie umieścić, można odnaleźć na stronie gmDooma, do której link znajdziecie w opisie filmiku. Ten mod zrobił dobrze mojej bliższej i dalszej nostalgii, łącząc gierki sprzed prawie dwudziestu i sprzed niecałych dziesięciu lat. W kategoriach elektronicznej rozrywki to tak jakby położyć babkę z pradziadkiem do łóżka. Jeśli myślicie, że też mogą się wam spodobać takie dewiacje, to polecam. Game on!